Cześć, z tej strony Karol. W tym nagraniu pokażę Ci, jak zrobić profesjonalną stopkę Twojego e-maila, co z pewnością wpłynie na lepszy wizerunek Twój oraz Twojej firmy. Jest to mała rzecz, wydawałoby się, że nieznacząca, jednak podczas różnych korespondencji może ona podkreślić profesjonalizm Twoich działań. A więc przejdźmy do Canvy. Klikamy Utwórz projekt. Rozmiar niestandardowy. Szerokość 500 pikseli, wysokość 200 pikseli. Utwórz nowy projekt. Elementy, kształty wybieramy koło. Zmieńmy sobie na zielone. Jeszcze raz elementy. Z ramek wybierzmy sobie koło. Pomniejszmy sobie trochę. I wybierzmy sobie jakieś zdjęcie. Klikamy przesłane. Wybierzmy sobie moje zdjęcie. Klikamy dwa razy w ten obrazek, żeby dostosować zdjęcie. Zaznaczamy i klikamy grupuj. Teraz klikamy tekst, dodaj nagłówek. Wpiszmy sobie tutaj swoje imię i nazwisko. Zmieńmy sobie na jakąś inną czcionkę. Niech będzie ta. Powiększmy. Klikamy dodaj podtytuł. Umieszczamy pod zdjęciem. Zwiększmy sobie do 10. I tutaj możemy sobie wpisać na przykład naszą specjalizację. Zaznaczamy napis, klikamy Ctrl D. Tutaj możemy wpisać hasło naszej firmy, pogrubienie. Jeszcze raz sobie rozszerzmy to. Zmieńmy sobie kolor na zielony. I poniżej możemy wpisać dane kontaktowe. Zaznaczamy ten napis, klikamy Ctrl D.
Dodajmy sobie jakieś ikony. Klikamy elementy, wpiszmy sobie internet i wybierzmy może sobie tą ikonę. Pomniejszmy ją. Zmieńmy jej kolor również na zielony. W zakładce elementy teraz wpiszmy e-mail. Wybierzmy sobie ten element. Od razu zmieńmy kolor na zielony. Pomniejszmy sobie trochę. Teraz wyrównajmy sobie te napisy w poziomie. Zaznaczamy wszystkie cztery linie. Klikamy pozycja i rozmieść równo w pionie. Teraz mamy pewność, że jest to równo rozmieszczone w pionie. Teraz sobie to trochę wyrównajmy. I już mamy wstępnie zrobioną stopkę do naszego maila. Klikamy pobierz, PNG, pobierz. A teraz dodamy przyciski do social media. Wracamy do menu głównego, klikamy strona główna, utwórz projekt, rozmiar niestandardowy, szerokość 50, wysokość 50. Utwórz nowy projekt, klikamy elementy, wpisujemy na przykład YouTube, może być ta ikona, rozszerzamy ją trochę, klikamy dodaj stronę, tym razem wpisujemy Facebook, rozszerzamy, znowu klikamy dodaj stronę, Instagram i może Twitter. I już mamy cztery przyciski do naszych social mediów. Jeżeli prowadzisz więcej kanałów, to zawsze możesz dodać więcej ikon, na przykład LinkedIn. A jeżeli mniej, to nie musisz wszystkich umieszczać. A więc klikamy pobierz, pobierz. Przechodzimy do folderu z pobranymi plikami. Klikamy prawym przyciskiem myszy wypakuj pliki tutaj i przechodzimy do Gmaila. Klikamy utwórz. Tutaj w nowej wiadomości klikamy na taką małą ikonkę wstaw podpis.
i zarządzaj podpisami. Już jesteśmy w menu zarządzania podpisami. To okienko możemy zamknąć. Przechodzimy na dół. W zakładce podpis klikamy utwórz nową. Niech to będzie podpis 1. Klikamy ikonkę wstaw obraz. Prześlij. Wybierz pliki z urządzenia. Klikamy pobrane, czyli ten folder, do którego pobraliśmy nasze grafiki. Klikamy pierwszą grafikę. Otwórz. Po lewej stronie widzimy taki migający kursor, więc musimy go przenieść na dół. Klikamy strzałkę w prawo i Enter. I teraz możemy dodać kolejne grafiki social media. Klikamy znowu wstaw obraz, prześlij, wybierz plik z urządzenia. Weźmy najpierw pierwszy. Już mamy pierwszą ikonę. I tak robimy z każdą kolejną. Już mamy wszystkie ikony social media pod naszą stopką. Teraz możemy je przenieść dowolnie. Teraz warto jest pododawać linki do naszych stron i social media, więc klikamy najpierw ten pierwszy obrazek, klikamy link i tutaj wpisujemy adres naszej strony. Klikamy OK. Teraz możemy dodać linki do każdego z tych ikon. A więc dodajmy sobie link do YouTube'a. Klikamy link. Wklejamy adres do naszego kanału YouTube. Klikamy OK. I tak samo robimy z kolejnymi ikonami. Ustawiamy, żeby domyślnie nasza stopka była dodawana do każdego maila i klikamy na samym dole zapisz zmiany. Teraz wypróbujmy działanie naszej stopki. Klikamy utwórz, wpiszmy sobie jakiś adres, temat obojętnie i kliknijmy wyślij. I oto efekt naszych działań. A teraz sprawdźmy, czy wszystko działa. Kliknijmy w ten obrazek. Jak widzimy, przeniósł nas do odpowiedniej strony. Kliknijmy w kanał YouTube. Też działa. To by było na tyle. Mam nadzieję, że film był pomocny, a ja tymczasem dziękuję za uwagę i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!